Dzieciak kontra kot. Spłukany deszczem.
Gotowy? Ta będzie ostra. Och! Musisz się skupić, Denis. Wszyscy liczą na nas.
Dobra, rzuć jeszcze raz. Tym razem będzie dobrze.
Gotowy?
Dobrze, punkt dla nas!
A to co?
Grę przerwano z powodu spadającego lodu!
Co to?
Jajka, szpinak, soja i kiełki. To, czego potrzebuje sportowiec do przerwania czterdziestoletniej złej passy. Dzisiaj wreszcie Bucville wygra z wydrami z Timberlake. A teraz pij, póki jeszcze zimne.
Dzięki, tato. Mili, wychodzisz czy wracasz?
Wszystko dzisiaj robię na odwrót. Wiadomo, że to najlepszy sposób na przerwanie złej passy.
Buldogom przyda się każda pomoc. Nie chcesz chyba skopać akcji kup, jak kiedyś twój ojciec. Czemu wtedy nie trafiłem? Jeszcze?
E, e. Dzień dobry.
Witaj, Denis. Napij się koktajlu.
Nie ma już czasu. Musimy jeszcze trochę potrenować przed meczem.
Dobrze, chłopcy. Próbuję się tylko zrehabilitować za to, że kiedyś zawiodłem całe miasteczko przez ten <laughs> kiks.
Zacznij robić wszystko na odwrót.
Idealna pogoda na przerwanie złej passy.
Ech, wiesz, muszę ci się przyznać, że ta presja już mnie wykańcza.
Lepiej nic nie mów. Mój tata zupełnie oszalał.
Naprzód, buldogi!
Może pójdziemy na boisko wcześniej?
Chodźmy.
Dlaczego nie świeci latarnia?
Gdzie masz oczy, Burton Burger? Gamoniowaty jak zwykle.
E, właśnie idziemy na mecz.
Lepiej, żebyś niczego nie spaprał, jak kiedyś twój ojciec. Zrozumiano? Będę oglądać dokładniej niż sądzicie.
Dzięki za wsparcie!
Wydry dzisiaj przegrają!
Wiadomo! Wow, wow, wow! Poprowadzisz nas do zwycięstwa!
Wybraliśmy cię na kapitana.
Serio?
Tak, jeśli przegramy, będzie na ciebie.
Wszyscy w drużynie boją się publicznego upokorzenia. Ty już przywykłeś.
E, dzięki.
Cześć, Kup! Ja będę dziś twoją osobistą cheerleaderką, Kup. Nie musisz się przejmować tysiącami fanów Bootsville, którzy wierzą, że na pewno nic nie zepsujesz. Do zobaczenia!
Tysiące fanów?
Czuję, że mnie zżera trema.
O,
Tak, to wystarczy, by zacząć żuć gumę bez cukru.
Myślałem, że już jesteście w parku. Spóźnicie się.
Czas wreszcie dokopać wydrom.
Dobra, Denis, pokażemy im, na co stać buldogi.
Chodźmy, zróbcie miejsce. Prawda, że to emocjonujące?
I mówi to moja córeczka.
Są całkiem duzi.
Załatw ich, Kup! Tak, dalej, chłopcy!
E, co robi pan kot?
Ma wielką maskotkę buldogów.
Coś czuję, że wcale nie zamierza nam kibicować.
Słuchaj, ty się skup na grze. Ja mam oko na kota.
Przecież ty jesteś łapaczem.
Racja, nieważne.
Dalej, dalej, dawaj, dawaj!
Rzucaj!
Stara pani Manson!
Jestem zatwardziałą fanką buldogów, ale sędziować będę uczciwie. Gramy! Pierwszy rzut. Prawidłowy!
Eee, moja krew!
O, o, dziwne.
Pan kot, wiedziałem. To on namieszał z pogodą. Dobrze, panie kocie, gramy dalej.
To jest to globalne ocieplenie?
Czas na moje popisowe super szybkie zagranie. Ha, ha. O nie! Totalna porażka!
Co to? A!
O! O, świetnie, znów gradobicie. Dobra, koncentracja. O! E, a!
Pierwsza!
E, czym ja rzuciłem?
Dobrze, Lorn!
Wyautowany!
O nie!
Save!
O, o. Ale upał.
Strike jeden, strike dwa, strike trzy, wyautowany!
Ten upał mnie nie powstrzyma.
Wyautowany!
Oddajmy ten mecz walkowerem! Nie wygramy!
Jesteśmy nieudacznikami z Bootsville.
Przestańcie! Musimy przetrwać tę pogodę, choć jest paskudna. Czy wam się to podoba, czy nie? Bo jesteśmy zwycięzcami, a zwycięzcy się nie poddają. <laughs>
Za nic nie zamieszkałbym w Bootsville. Co za pogoda!
Dobrze, panie kocie, pokaż, co potrafisz. O!
Strike jeden! Strike dwa! Rusz się, Burton Burger! Włóż w to trochę serca!
Jest pierwszy punkt! W końcu szczęście się do nas uśmiechnęło. Mnie się udało, musi udać się i wam. Nabijmy trochę punktów!
Save! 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 Remis! Wchodzi ostatni pałkarz! Nie skop tego, Burton Burger!
Musi ci się udać, Kup. Teraz albo nigdy!
A on to sknoci! Biegnij, Kup!
O!
Kup, biegnij!
Save! Bulldogi wygrywają!
Gratuluję! Bucville w końcu przerwało czterdziestoletnią złą passę!
Wielkie brawa, Kup!
Panie kocie, dwa tygodnie na liście kontuzjowanych. <laughs> Wyautowany!